Chrześcijańskie kobiety w mundurach. Nasi przywódcy kłamali, mówiąc, że zaproszono ich jedynie na trzy miesiące. Nie chcemy, żeby broniły nas kobiety. Pierwsza wojna nad Zatoką dobiegła końca i armię Saddama Husajna zmuszono do odwrotu, ale amerykańscy żołnierze nie wyjechali.
Whenever he talked about it, Bin Laden would clock the number of years that had gone by.
Mówiąc o tym, Bin Laden zawsze wylicza, ile lat już minęło.
We let the Americans in for a year.
Wpuściliśmy Amerykanów na rok, a tymczasem oni wciąż tam są, choć jest rok dziewięćdziesiąty szósty, siódmy, ósmy.
They're still here now, and it's ninety-six, it's ninety-seven, it's ninety-eight.
Skłócony z rodziną królewską Bin Laden nie był mile widziany we własnym kraju. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku opuścił Dżeddę. Przez następnych kilka lat jego kryjówką była stolica Sudanu, Chartum. Sudan stał się pierwszym sunnickim krajem, w którym powstał rząd będący owocem arabskiego przebudzenia. Architektem sudańskiej rewolucji był wykształcony w Paryżu islamista Hassan al-Turabi. W Pałacu Ludowym nad Nilem Turabi organizował konferencję z udziałem najbardziej radykalnych islamistów z całego świata.
Turabi wanted to make Khartoum a center for all these groupings, and anybody who claimed to have any, any jihadist or revolutionary attitude was invited to come and pitch tent in the Sudan.
Turabi chciał stworzyć w Chartumie centrum tych wszystkich ugrupowań i zapraszał w gościnę do Sudanu każdego, kto twierdził, że opowiada się za dżihadem lub popiera rewolucję. Sudan pozwolił ekstremistycznym ugrupowaniom zbudować na terenie kraju aż trzydzieści obozów szkoleniowych podobnych do tego, który kryje się za tą bramą. Tak wtedy, jak i teraz, niewygodne pytania Turabi zbywał uśmiechem.
Why did they develop these so-called camps?
Dlaczego budowali te obozy?
When they meet together, they are mujahids.
To były spotkania partyzantów.
They, they don't engage in cultural debates and dialogue or studies.
Nie prowadzili dyskusji na temat kultury, nie zajmowali się studiowaniem.
<laughs> That was not their course of life.
Nie o to oczywiście chodziło.
They are together as fighters.
Spotykali się jako bojownicy, przyjeżdżali by się szkolić i zastanawiać, jak prowadzić dżihad.
So they come and train and think of ideas of waging jihad.
Z pozoru mogło się wydawać, że Bin Laden pożegnał się z dżihadem. Jego ogromny majątek sprawił, że stał się ważną postacią dla sudańskiej gospodarki. Realizował kluczowe projekty budowlane.
He built an airport, and he built a road up to the airport, and he started investing in uh, animal resources and in agriculture.
Zbudował lotnisko, zbudował drogę do lotniska, zaczął też inwestować w rozwój hodowli i w rolnictwo. Ale Bin Laden nie zrezygnował z dżihadu. Trzy wille, które wynajmował w najbogatszej dzielnicy Chartumu, były pilnie strzeżone. Uzbrojonych ochroniarzy zapewnił mu nie kto inny jak Ayman al-Zawahiri.
Sudan was a natural staging area for Zawahiri's war on Egypt.
Sudan był dla Zawahiriego naturalnym zapleczem dla wojny z Egiptem.
The borders are porous and extensive.
Granica z nim jest nieszczelna i długa.
He was able to smuggle weapons in on ancient trading trails.
Do przemytu broni wykorzystywał dawne szlaki handlowe.
It was from there that Zawahiri's group began its campaign of terror.
To właśnie stąd ugrupowanie Zawahiriego rozpoczęło kampanię terroru.
Nearly four hundred people have died violently in the last eighteen months in bombings and assassinations by Islamic militants.
Blisko czterysta osób zginęło w ciągu ostatnich osiemnastu miesięcy w zamachach bombowych zorganizowanych przez islamskich bojówkarzy.
He began with several assassination attempts in Cairo.
Zaczął od kilku zamachów w Kairze.
And the Sudanese fostered these attempts.
Sudańczycy patronowali tym przedsięwzięciom.
They were opposed to the Mubarak regime.
Nie odpowiadał im reżim Mubaraka.
They foresaw the day when the Islamic revolution they had created in Sudan would naturally spread to Egypt and to encompass that whole region.
Wierzyli, że rozpoczęta przez nich w Sudanie rewolucja islamska pewnego dnia przeniesie się do Egiptu i ogarnie cały region.
They worked hand in hand with Zawahiri.
Współpracowali ręka w rękę z Zawahirim. Takfir oznacza przyzwolenie na zabijanie innych muzułmanów w imię islamu. Gdy najpierw Zawahiri, a następnie Osama Bin Laden uruchomią takfir, wielu niewinnych muzułmanów zapłaci za to życiem.
Bin Laden had begun to not only criticize, but to call for the overthrow of the Saudi government.
Bin Laden zaczął już nie tylko krytykować saudyjski rząd, ale wzywać do jego obalenia. Uznano, że przekroczył dopuszczalną granicę i dlatego został pozbawiony obywatelstwa.
It was felt that he had gone beyond the pale, so he was stripped of his citizenship.
God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us all to everlasting life.
Obecność amerykańskiego wojska w Arabii Saudyjskiej była nadal problemem.
Let us pray. God our Father, may we love you in all things.
trzynastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku przed budynkiem zajmowanym przez amerykańskich żołnierzy wybuchła pierwsza z dwóch bomb, zabijając siedem osób.
الانفجار الذي حصل في الرياض ثم الانفجار الذي تبعه في الخبر كان إشارة واضحة للقوات الصليبية وتخرج قبل فوات الأوان، قبل أن تحتدم المعارك.
Eksplozje w Rijadzie i Kobarze były wyraźnym sygnałem dla armii najeźdźców, by wynieśli się, zanim będzie za późno.
The perpetrators were caught.
Sprawcy zostali schwytani.
There was definite proof that Bin Laden had something to do with that.
Dowody wyraźnie świadczyły o tym, że Bin Laden miał coś wspólnego z zamachami. Zanim zostali ścięci, saudyjska telewizja pokazała nagrane zeznania młodych ludzi oskarżonych o podłożenie bomb.
They confessed to having been inspired by, by Bin Laden, among others.
Wyznali, że działali za namową między innymi Bin Ladena. W kwaterze głównej C I A w Langley pod Waszyngtonem obraz Bin Ladena jako bogatego biznesmena stawał się coraz mniej aktualny.
After the November nineteen ninety-five bombing in Riyadh, we began to pay much closer attention to bin Laden.
Po eksplozji w Rijadzie w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku zaczęliśmy się uważniej przyglądać Bin Ladenowi.
But simply because his name becomes to come up in intelligence operations everywhere.
Głównie dlatego, że jego nazwisko zaczęło pojawiać się wszędzie przy okazji operacji wywiadowczych.
We set up uh, Bin Laden unit, went into operation in January of nineteen ninety-six.
Powołaliśmy komórkę do spraw Bin Ladena. Zaczęła działać w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku.
It became clear that he was a person that was serving as a patron for a lot of people who were essentially terrorists.
Stało się jasne, że patronuje wielu ludziom, którzy w gruncie rzeczy są terrorystami.
By the end of nineteen ninety-six, we had identified twenty-five to thirty countries where we knew someone associated with Al-Qaeda was based.
Do końca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku zidentyfikowaliśmy dwadzieścia pięć do trzydziestu krajów, w których przebywali ludzie, o których wiedzieliśmy, że mają powiązania z Al-Kaidą.
The number of countries that we had reporting that mentioned Al-Qaeda was probably double that.
Wzmianki o Al-Kaidzie pojawiały się w co najmniej kilkudziesięciu krajach.
The perception was that bin Laden somehow was linked into all of these people and providing financial support for many of them.
Uważano, że Bin Laden był powiązany w jakiś sposób z tymi wszystkimi ludźmi i że udzielał wielu z nich pomocy finansowej.
We put pressure on the Sudanese to turn him over or throw him out of the country.
Naciskaliśmy na Sudańczyków, żeby go wydali albo wydalili z kraju.
نتيجة هذه الضغوط كلها أمرت الحكومة السودانية بأن أوقف نشاطي.
W rezultacie tych wszystkich nacisków sudański rząd nakazał mi przerwać wszelką działalność. Tak więc Bin Laden został zmuszony do opuszczenia Sudanu. Strategia bliskiego wroga nie powiodła się, nie upadł żaden z bliskowschodnich rządów. Samolot Bin Ladena ponownie wziął kierunek na Afganistan i wylądował nieopodal Dżalalabadu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Afganistanie toczyła się wojna domowa. Wyjście Rosjan nie przyniosło pokoju, lecz zapoczątkowało sześcioletnią anarchię, wynik walki przywódców plemiennych o władzę. Stolica Afganistanu Kabul zmieniła się w stertę gruzów. Do walki włączyła się nowa siła, noszący czarne i białe turbany talibowie. Talibowie rekrutowali swoich zwolenników ze szkół religijnych. Wiele z nich finansował saudyjski rząd. Dla talibów prawo i porządek oznaczały dosłowne i bezwzględne egzekwowanie islamskiego prawa, szariatu. Osama Bin Laden czuł się tu jak u siebie w domu.
أن ينصروا هذه الدولة بكل ما أوتوا من قوة، بإمكانياتهم وبأفكارهم وبزكواتهم وأموالهم.
Wzywam wszystkich muzułmanów, by udzielili poparcia temu narodowi, ponieważ wzniesie on wysoko sztandar islamu.
هي بإذن الله اليوم تمثل راية الإسلام.
Operator Al Kaidy sfilmował kryjówkę Bin Ladena i chroniące ją czołgi talibów. Bin Laden spędził tutaj lato, pracując nad sześćdziesięciostronicową fatwą. Oznaczała ona zasadniczą zmianę strategii. Dowodził w niej, że Al-Kaida powinna przerwać ataki na bliskowschodnie rządy, czyli na bliskiego wroga. Nowym celem było mocarstwo, które popierało te rządy, daleki nieprzyjaciel Stany Zjednoczone.
عدونا الأكبر هو التحالف اليهودي الأمريكي، فهم رأس الحربة التي نحر بها أهل هذا الأمة.
Naszym największym wrogiem jest sojusz amerykańsko-syjonistyczny. To jest ostrze włóczni wymierzonej w umę nasz naród. Nie marnujcie wysiłków na innych wrogów.
ولا تصرف الجهود التي يمكن أن تصرف على الأمريكان واليهود فعلى غيرهم.
Tamtej jesieni telewizyjny dziennikarz pracujący dla Channel cztery, Gwyn Roberts, dotarł do Afganistanu, starając się o wywiad z najsłynniejszym dysydentem Arabii Saudyjskiej.
I flew into Afghanistan and we landed at Jalalabad.
Polecieliśmy do Afganistanu i wylądowaliśmy w Dżalalabadzie.
And the first uh, impression I had was of this uh, Taliban soldier wearing a black tunic, sitting there on his haunches like some, some bird of prey.
Pierwszy obraz, jaki zapamiętałem, to siedzący w kucki talibski żołnierz, przypominający drapieżnego ptaka. Kamera Robertsa uchwyciła panującą w Afganistanie anarchię. Kolejne miasta wpadały w ręce talibów.
There were Taliban checkpoints up and down the main roads, and you'd see videotape strung up along posts along the road, just to emphasize they did not want any images taken.
Wzdłuż głównych dróg rozstawione były posterunki talibów. W pobliżu posterunków na poboczu drogi można było zobaczyć wyrwane z kaset taśmy, dowód, że nie pozwalali niczego filmować. Roberts zameldował się w hotelu w Dżalalabadzie i przez wiele dni czekał na wiadomość od swojego kontaktu w Al-Kaidzie.
And I waited, and uh, one night, uh, about nine o'clock, he suddenly turned up.
Siedziałem tam, aż pewnego wieczoru, około dziewiątej, nagle zjawił się i powiedział: załatwione.
And he said, this is it. And outside it was pitch black.
Na zewnątrz panowały całkowite ciemności.
I was getting slightly nervous at this point, and he said, well, uh, is it all right?
Byłem nieco zdenerwowany. Zapytałem, czy wszystko w porządku.
And he said, well, as long as you don't have anything on you to um, alert the Americans to where you are, it'll be okay.
Odpowiedział, będzie dobrze, jeśli tylko nie masz na sobie czegoś, co mogłoby pomóc Amerykanom w ustaleniu, dokąd jedziemy.
And I said, well, what if I do have something?
Zapytałem wtedy, co by się stało, gdybym miał coś na sobie.
And he said, well, uh, I'm afraid you won't return from this alive.
Powiedział, że raczej nie wróciłbym żywy.
And suddenly there was a blare of lights, and a Toyota Land Cruiser uh, came roaring up to me.
W tym momencie rozbłysły światła i przed nami gwałtownie zahamowała Toyota Land Cruiser i ruszyliśmy z szaleńczą prędkością, mijając po drodze szereg posterunków talibów.
And we drove off at a furious pace. And we went through numerous uh, Taliban checkpoints.
Następnie zaprowadzili mnie do obozu, gdzie był Bin Laden.
Um, and then they led me into this camp, and there was Bin Laden. I found him unexpectedly uncharismatic.
Zaskoczył mnie w nim brak charyzmy.
He's quite gentle, got long, delicate fingers.
Był bardzo uprzejmy. Ma długie, delikatne palce.
It didn't strike me as a fanatic.
Nie sprawia wrażenia fanatyka.
His voice was quiet.
Mówi spokojnie.
We spent about three hours together. He invited me to supper.
Spędziliśmy razem około trzech godzin.
It was cold chips and chicken.
Zaprosił mnie na kolację, podano kurczaka i frytki.
And we just talked.
Cały czas rozmawialiśmy.
In the middle of it, they came in and um, took photographs of me and him.
W trakcie rozmowy fotografowano nas razem. Roberts był pierwszym dziennikarzem, któremu udało się zdobyć nieco wiedzy o rodzącej się strategii Al Kaidy.
I think there was a fairly well-developed plan of world war.
Moim zdaniem już wtedy istniał całkiem dobrze przygotowany plan wojny światowej.
الحرب بإذن الله سبحانه وتعالى ستتطور بين العالم الإسلامي وبين أمريكا وحلفائها.
Jeśli Bóg pozwoli, wybuchnie wojna między islamem a Amerykanami i ich sojusznikami.
His lieutenants said within ten years it will be a world war which will stretch from China to Afghanistan, uh, to the Middle East, North Africa, and then into the West itself.
Ludzie z jego otoczenia mówili, że w ciągu dziesięciu lat dojdzie do wojny światowej, obejmujący obszar od Chin po Afganistan, Bliski Wschód i Północną Afrykę, która potem ogarnie także Zachód.
Um, and I think it's a prophecy which really has come true.
Moim zdaniem ta przepowiednia właściwie się spełniła. W listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku przyszła kolej na dziennikarza Abdullah Bari Atwana. Przeprawił się przez afgańskie góry i przeprowadził wywiad z Bin Ladenem. On także szybko zrozumiał, że Al-Kaida ma jasno sprecyzowane cele wojskowe i strategię obliczoną na dwadzieścia pięć lat.
The first step is to uh, kick out all foreign troops from uh, the Arabian Peninsula and the Muslim world.
Pierwszym krokiem ma być wyrzucenie zagranicznych wojsk z Półwyspu Arabskiego i świata muzułmańskiego.
Second, they want to get rid of these corrupt non-Islamic governments, the puppets of the West,
Potem chcą usunąć skorumpowane nieislamskie rządy, które nazywają marionetkami Zachodu,
and then apply the Sharia law,
a następnie wprowadzić szariat, islamskie prawo.
and then start to expand step by step.
Później krok po